Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Z tej strony POVERPL oczywiście. I dzisiaj będziemy sobie przebudowywać naszą stację paliw. Troszkę tak, żeby to miało ręce i nogi. Przestawiłem sobie kasę takim młotem pneumatycznym. I patrzcie, co odkryłem. <laughs> Da się zrobić tutaj, kurczę. O. Nie chciałem takiej, ale wybrałem taką. Chociaż w sumie może całkiem przyzwoita, to jak w kiblu <laughs> wygląda. Tutaj takie niebieskie. Ze wzorami jakieś. O, to jest ładne. Nie, wiecie co, jak już kliknąłem tamto, to zostawimy sobie tamto. Ja bym chciał to cofnąć. Ale co możemy tutaj, kurczę, daszek zmienić z tego, co ja widzę. A, nie można pomalować, ale możemy sobie, kurde, zmienić na dachówkę jakąś. O, tu jakie stare. Takie z cegiełki dać, może myślicie? Mamy takie z cegiełki, a tutaj możemy sobie... Też możemy sobie z cegiełki dać, ale to ja bym musiał każdy po kolei chyba robić, czy nie? No, to powiem, że fajnie wygląda. Jest cegiełki. Mnie stać na wszystkie, żeby to tak ładnie zrobić. No, tutaj, to. No, żebym zaraz całego hajsu nie wydał. No, mają takiego kasztana. No i tak tylko tą stację ogarnąć z zewnątrz. To było z cegiełki takiej ładnej. No i kurczę, powiem wam, że budyneczek elegancko. A mógłbym zmienić te dystrybutory stare, czy nie bardzo?
Nie no, jak wszystko to wszystko. No i elegancko, nowy budyneczek, proszę państwa. Nowy budyneczek. No jeszcze jakbyśmy to wymienili jednak na... Nie, zostawimy takie drewniane. Szkoda, że nie mogę, kurczę, też ulepszyć tego jakoś. Mało światła tutaj jest strasznie. Ja to bym chciał zmienić, ale nie wiem jak. Dobra, weźmiemy sobie tutaj. Tego chyba nie można dystrybutorów. Chciałbym takie nowsze troszkę dać. Dobrze, myślę, że będzie, kurczę, całkiem przyzwoicie, jeżeli chodzi tutaj o to jeszcze weźmiemy ten młot udarowy i zobaczymy. A, tylko podnieść można. Dobra, to niech tu będzie. A, bo tu jakieś okna, no to też można. Okej, dobra. O, przetestujemy może kolor taki. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na złoto. O, ekstraczka. Ekstraczka to wygląda. Taki kolor. No też nie najlepiej, chociaż nie wiem, czy to nie jest zależne od światła. Nie wiem, jaki tu kolorek może. Taki? Czy biały? Nie wiem, chyba biały najlepiej by wyglądało, bo tak, żeby tu jasno też w miarę było, nie?
No nie wiem, nie wiem. A wy co o tym myślicie? Może taki kolor biały zostawić? Ściankę na niebiesko do końca domalować. Tutaj też damy na biało. Na biało będzie najtaniej generalnie, bo mogę zrobić taki myk, że sobie tu podchodzę do komputera i robię tak. Robię usługi, malowanie i robię cyk, zamów i oni mi tutaj, kurczę, pomalują to ładnie. No, myślę, że stacja teraz wygląda całkiem w porządku. Całkiem w porządeczku to wygląda. Już mogą mi to pomalować, czy oni dopiero jadą, czy co? Jadą dopiero. Okej. To my możemy sobie tutaj jeszcze, wiecie co, tu jeszcze pomalujemy tutaj. O Jezu, kliknij mi to. Zanim oni tutaj dojadą, nie wiem, czy to był ten. A to był ten kolor. Sobie tutaj zredamy kasę. Tu będą papieroski, sztuk 2. No, maluję ta, chłopaki. No zobaczcie, na takim wall painting, taki specjalny. Kurde. Trzeba otwierać, czy co? Czy oni też tu podjadą i sami tutaj przyjdą i pomalują? Nie, tutaj podjadą. Dobra, pan tu śmignie farbą od środka. Wolę zapłacić, niż to wszystko tak ręcznie malować. O ty gnomie, ty. Na biało mi opierdzielił ściany. O, tutaj chciałem cegiełkę zostawić. Tutaj coś się w ogóle <laughs> zrobiło. No dobra, może być na biało. Szkoda, że dach jest niezmalowalny. To nie ten odcień. Halo, panowie, jaki to kolor? Jaki to kolor? Nie ten odcień białego. Ach. Dobra, trudno. To będzie jedna ściana. Proszę. Tutaj też nie ten odcień. <laughs> Czym się różni ten biały od tego? Chuje, nie wiem. Jak to teraz naprawić, żeby to... No to jednak był ten sam biały, co? Tą ścianę całą na jakiś inny teraz. No Jezu, wyłącz mi ten kolor. No ja tu też się nie pomalował. Masakra. Masakra, moi państwo. To będzie taki beżowy. No i wydałem 500 dolków po to, żeby tu nie mieć pomalowanej tu. Super. I z zewnątrz jeszcze to oczywiście. Nie, no białą teraz. No. Nie tak jak chciałem, no. Najgorzej. Dobra, na razie. Na razie tak zostawimy. Ja tu nie widzę innego białego oprócz tego. Może to, no na pewno to nie będzie beż. Na pewno nie jest ten kolor. A, pomarańczowy w ogóle. Tu damy. Na niebiesko tutaj też damy z powrotem. Był ten kolor. Dobra, no musi tak być jak jest, no. Tutaj też damy na niebiesko i zaraz sobie postawiamy półeczki, żeby to miało rączki i nogi. Dobra, udało się. Tutaj też. Wszystko już na niebiesko opierdzielić. Tą całą białą może zostawić i tutaj. Nie, no bez sensu to będzie wyglądać. A że tylko te cztery. No ale zobaczymy. Pomalujemy, zobaczymy. No. To się nie dowiemy, nie? No masakra, muszę pracowników opłacać, oni nie pracują w ogóle.
Super, jeszcze nachlapałem farbą. Na szczęście da się to zamieść. Teraz tak. Czy ja se mogę? Czy ja se mogę? Powiedzcie mi, nie wiem, co tam za ulepszenie się pokazywało, ale ja bym chciał jeszcze jedną taką dużą półeczkę kupić. Ok, i teraz bierzemy sobie plecak i półki. Damy tą tu. O nie, wchodzi w ścianę. O, też wchodzi w ścianę. Półki. Nie da połączyć. I to inaczej to zrobimy. Inaczej, inaczej. Sprzedajmy tą dużą półkę. Nie usuń. Sprzedaj. My kupimy tutaj, proszę ja was, taką małą półkę. O, tą. No i elegancko. Damy wszystkie, jakie mamy, uzupełnimy. I teraz tak, jakby to tutaj mądrze poukładać. Mamy tutaj do dyspozycji. Może jednak te drzwi byśmy sobie zrobili z tego ścianę. Uff, kurde, zaś tu kolor teraz nie będzie pasował. Na stówę nie będzie pasował. No, wiedziałem. O, Jesus. Dobra. <laughs> Lecimy wszystko na niebiesko. A chciałem tylko usunąć ścianę. Znaczy przejście zrobić, bo nie było potrzebne. Dobra, musimy sobie to dzisiaj dokończyć, to odnawianie stacji. Czuję się trochę jak w Simsach. O. Teraz to ładnie, tylko wiecie co, chyba to okno wydupimy też. Nie! <laughs> To nie może być. Uff, ale mi już irytuje mnie ta gra. Strasznie mnie irytuje. Dobra, wydupimy to okno też.
Jesus. No, daj mi ten wałek. Tutaj sobie jeszcze pomalujemy. No i tutaj możemy teraz półeczki elegancko stawiać. Kurczę, półeczki. To zacznijmy tak. To jest na... Ale chcę w tą wrócić. Mogę w tą wrócić? O, tu wrócimy tak i damy na maksa do ściany. Mamy snakes i tu może byśmy dali snakes. Jak myślicie? I tutaj na środku lodówki. Czy tak nie? No dobra, myśmy spróbujmy też tutaj damy na snakes. O. Mamy półeczki. To czy ja sam mogę je jakoś ten zmienić, te półeczki na jakieś inne? Nie bardzo. Dobra, to damy sobie tak. Gazety. Gazety byśmy sobie dali. Kurczę, może tutaj. I sobie damy gazety po tej stronie i sobie damy gazety po drugiej stronie. O, i tak będzie git. Skoro tu są snakes, to tutaj damy sobie lodóweczki. Jedna lodóweczka i tutaj, kurczę, druga lodóweczka, tylko niech mi to się robi tak. Czyli mamy dwa razy to, dwa razy to. I ogólnie to na to by się przydało jeszcze jedno. Pytanie, czy takie małe, czy takie duże też robić. Tutaj na samochody to damy sobie tutaj.
Serio nie można przy ścianie od razu? Dobra, nie będzie od razu przy ścianie. Teraz tak. Inaczej, cofnij to. Tutaj plecak, tutaj półki i tutaj to mi sprzedaj. A my sobie kupimy na duże. Raz i dwa. A na lody też mogę duże? A już mi nie stać, dobra. No to trudno, będziemy musieli coś zarobić ogólnie. Dobra, tu będą picia, tutaj wiadomo co, wiadomo czego. Tutaj by nam pasowało idealnie chyba to teraz. O, też takie to powinno być tu przy kasie. Nie pomyślałem. Nie pomyślałem. Gdzie by tu teraz lody? My sobie lody możemy... Lody sobie damy tutaj, a potem się je przestawi. I na środeczek damy sobie okularki. Tylko tu w siatce jakoś było fajnie. Będzie w siatce elegancko. Tutaj jeszcze też tu. No, żeby tu przejście też było. Damy tak. Jeszcze nam zostało na czapki. Żeby to też się tam jakoś przyciągało. Chyba że czapki postawimy sobie tutaj. I jeszcze sobie damy tutaj przyciąganie. O, tu.
Dobra, i to by tam jakoś to wyglądało w porządku chyba, nie? Okularków trzeba domówić. To wszystkiego trzeba domówić. Dobra. 5 tego, 10 tego, 10 tego, 10 tego, 10. A to już wszystko możemy dać po prostu. Tutaj też napoje damy wszystkie, jeżeli to. 5 babeczków. Dobra, i chyba mamy wszystko wyłożone. Trzeba. Dobra, pójdziemy sobie, odpalimy stację, zobaczymy, jak tutaj działa. I będziemy ten odcineczek dzisiejszy kończyć z przebudowy stacji. No jakoś tam w miarę to wygląda jak amerykańska stacja. Całkiem ładnie bym powiedział. Więc zapraszamy, zapraszamy na stację klientów. No patrzcie, tu też się dach zmienił. Tak? Zmienił się czy nie? Też? No nie mogę. Nie mogę, jak jest włączona stacja. Dobra, zanim klienci przyjadą, trochę minie. Trochę to minie. Dobra. Dzięki za oglądanie. Zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę i żebyście wpadli na mojego Discorda. Link jest w opisie. To jest Discord pod nasz serwer CSGO Mod i tak dalej, i tak dalej. Cześć.